Teraz w tym przykładzie zadaną prostą jest prosta o równaniu x to się równa minus 3. Szukamy prostej, która jest prostopadła do niej i jednocześnie przechodzi przez punkt o współrzędnych 6 minus 5. Więc zastanówmy się, jak ta prosta będzie wyglądała. No na pewno będzie o taka, lub taka, lub taka i tak dalej, i tak dalej. Ale żeby na pewno ta prosta przechodziła przez punkt o współrzędnych 6 minus 5, to patrzymy na współrzędną y w tym przypadku. Niż ta prosta powinna przechodzić przez y równa się minus 5 i tutaj wtedy na tej prostej znajdzie się punkt o współrzędnych 6 minus 5. Dlatego równanie prostej jest takie.